W ostatnim czasie w kościele czytamy dzieje apostolskie. Jest to księga, która jest dlatego niesamowita, bo ciągle trwa. Zapraszam na kwadransik ze Słowem. Cześć, kochani, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Z Francji, jak śledzicie to, gdzie jesteśmy, gdzie jeździmy, to wylądowaliśmy w Paryżu, żeby głosić tutaj Słowo Boże i bardzo się cieszymy, że możemy mieć tutaj taką naprawdę wielką łaskę bo tak to odczytujemy do tego, żeby dzielić się świadectwem, żeby dzielić się Słowem Bożym i żeby modlić się z tymi, którzy się tutaj zgromadzą. Całą sobotę i całą niedzielę mamy tutaj przeznaczoną na to, żeby głosić Słowo, głosić Ewangelię. Mamy chwilę jeszcze przed czasu, żeby odpocząć, żeby nabrać sił po wielu różnych wyjazdach, także prosimy was o modlitwę, żeby ten wyjazd, ten pobyt tutaj przyniósł naprawdę wielkie owoce. Zanim jeszcze przejdę do tego, co tu się dzieje, do czytania dzisiejszego słowa, chciałem wam bardzo podziękować za to, że jesteście z nami w projekcie Chwała Mu. Jak dobrze wiecie, niedawno ruszyły bilety z problemami, bo z problemami, ale ruszyły bilety, sprzedają się i zaczęły sprzedawać się bardzo dobrze, bo w dwa dni naprawdę Udało się sprzedać to, co, czy sprzedać tyle biletów, ile zgromadziło się ludzi w zeszłym roku na Atlas Arenie. To, co trwało wtedy dwa tygodnie, dzisiaj potrwało dwa dni. Więc widzimy progres, widzimy, że chcecie bardzo być z nami na tym wydarzeniu. Jeszcze zostało trochę miejsc, także zapraszam Was i proszę Was o to, byście wysyłali zaproszenia. Tym, którzy wiecie, że jeszcze się nie zdecydowali albo mogliby skorzystać z tego wydarzenia, będzie naprawdę pięknie. Będą tam też takie przestrzenie, gdzie będziemy uwielbiać Boga również w języku angielskim z tłumaczeniem, więc się nie ma co martwić, że ktoś nie zrozumie. Ale to też jest możliwość dla tych, którzy są anglojęzyczni którzy są nie z naszego kraju, a chcielibyście na przykład pokazać tym osobom tę formę uwielbienia, tę formę modlitwy. Zapraszam Was, byście przyszli, byście zabrali wszystkich chętnych w opisie do tego filmiku. Możecie znaleźć link do, do biletów, link do tego wydarzenia, abyście mogli też dowiedzieć się, co tam będzie się działo. Niedługo podamy też harmonogram i wszystkie informacje z tym związane. Naprawdę będzie to niezwykły czas, ja już nie mogę się doczekać. Dzisiaj chciałbym, żebyśmy otworzyli Słowo Boże na ósmym rozdziale Dziejów Apostolskich, od 6 do 15 wersetu. To jest trochę rozszerzona wersja, Czytań, które mamy w niedzielę w liturgii Słowa. Tak jak zauważyliście, ostatnio czytamy, czytamy Dzieje Apostolskie w Kościele i czytamy też podczas kwadransików to, co w Kościele Pan Bóg nam zostawia w swoim słowie. I chciałbym dzisiaj zwrócić Waszą i swoją też uwagę na to, jak Dzieje Apostolskie, jak ta niezwykła księga Dziejów Apostolskich, którą znajdziemy w Biblii. Naprawdę jest aktualna, jak naprawdę ciągle się dzieje, jak ona się nie skończyła. Ktoś kiedyś powiedział, że my swoim życiem piszemy kolejny rozdział dziejów apostolskich. I coś w tym jest, że naprawdę świadectwo twojego i mojego życia jest świadectwem działania Ducha Świętego w Kościele, jest świadectwem działania jego niezwykłej mocy. I chcę wam powiedzieć, że ostatnio jeżdżąc po wielu różnych krajach, byliśmy i w Irlandii. Teraz jesteśmy tutaj w, w Paryżu, we Francji. Dopiero byłem w Barcelonie, niedługo jedziemy na Słowację, później jedziemy do Niemiec. W tych wszystkich krajach mogę zauważyć pewną tendencję i pewną rzecz, przynajmniej powiem o tych, w których byłem do tej pory, nie o tych, do których będę jechał, ale że toczy się pewna walka. Oto by dzisiaj Ewangelia była głoszona z mocą. Toczy się pewna walka o to, mówię o walce w Kościele, żeby Słowo Boże było głoszone, było proklamowane w mocy Ewangelii. Mam wrażenie, że nie ma problemu, kiedy głosi się jakieś słowo, które nie zmienia niczyjego życia. Nie ma problemu, kiedy, kiedy dotykamy. Jakiegoś opisu Ewangelii, jakiejś prawdy, która jest jakimś faktem historycznym, kiedy zrobimy jakieś spotkania, kiedy mówimy o tym wszystkim w teorii, ale kiedy Bóg zaczyna działać w praktyce, kiedy Bóg zaczyna działać w sposób, który naprawdę zmienia życia, wtedy zaczyna się dziać. I to są dzieje apostolskie, które mówią tak naprawdę o tym, że, że Ewangelia napotyka często na różne trudności. I kiedy czytalibyśmy sobie uważnie to, co Kościół nam daje w ostatnich dniach do czytania, do rozważania, to widzimy apostołów, widzimy Pawła, który z jednej strony dokonuje niezwykłych znaków, głosząc Ewangelię, a chwilę później jest kamienowany i próbują go zabić próbują zrobić mu krzywdę, bo coś im się nie spodobało, ktoś podburzył tłum. Tu z tym przyjazdem też do Francji wiązała się pewna taka historia, czy pewna jakaś taka cena, którą, którą trzeba było zapłacić. Może nie my, ale ci Polacy, którzy nas tu zaprosili, ponieważ zaprosił nas tu też pewien mężczyzna, pewien człowiek, który no jest niezwykłym świadectwem dla nas, jak tu, dla nas, jak tu jesteśmy i jak słuchamy tych wszystkich historii. Ponieważ nawrócił się 6 lat temu, chwała Bogu, też słuchając jednego z takich spotkań naszych, które, które były w internecie, przyjechał do Skierniewic i na spotkaniu, kiedy, kiedy był w Skierniewicach, doświadczył, nie wiedząc w ogóle, co to jest, spoczynku w Duchu Świętym. I kiedy doświadczył tego spoczynku w Duchu Świętym, no jego życie duchowe też nabrało tempa, przyspieszyło. Zaczął zbliżać się do Boga jeszcze mocniej, jeszcze bardziej. Dzisiaj jest tutaj jednym z najbardziej zaangażowanych parafian we Francji, a nie jest to takie proste i takie łatwe, żeby, żeby tutaj żyć życiem wiary, bo to nie jest zbyt popularne. No i naprawdę jego życie jest niezwykłym świadectwem, kiedy spędziliśmy z nim wczoraj pierwszy dzień, kiedy nas tutaj odebrał. Dzielił się tym, co Pan Bóg robi w jego życiu. To jest człowiek, który naprawdę się modli, naprawdę pości, naprawdę szuka Boga, naprawdę poszedł radykalnie za Chrystusem. To trwa 6 lat, już to nie jest moment, to nie jest chwila uniesienia i taki jest owoc też jego życia po tym doświadczeniu Pana Boga. Próbował tutaj organizować już to spotkanie długi czas, a nie było to takie łatwe. No i w końcu potem przyszła pandemia i tak dalej, i w końcu, kiedy się zaczęło. No tu w lokalnym kościele wśród rodaków zaczęły robić różne rozłamy. Zaczę zaczęto z nim trochę walczyć. Mówi, jak to tutaj zapraszasz Zielińskiego i tak dalej. Ale przecież to jest jakaś tutaj herezja i jedna wielka i sekta i w ogóle. A jego świadectwem było jego życie. Jego świadectwem, kiedy ktoś się pyta, mówi, pamiętasz mnie z zeszłego życia, pamiętasz mnie jak żyłem kiedyś. A jak żyję teraz, zobacz różnicę. Tego nie dały jakieś kursy teologiczne, tego nie dały różne spotkania, na których byłem, byłem letnim katolikiem i doświadczyłem żywego Chrystusa w Skierniewicach, i, i żyję dzisiaj inaczej, żyję dzisiaj mocą na Ewangelii, żyję dzisiaj w nowy sposób. I, I to jest świadectwo, które On tutaj złożył, które On dał. I powiem Wam, że taką podobną rzecz widzę w wielu miejscach, że to jest dzisiaj problem, który jest w kościele, tak jak jeździmy po tych różnych krajach, rozmawiamy z różnymi ludźmi, że dużo łatwiej jest dzisiaj zatrzymać się w lęku i na lęku, na strachu, że o Boże, nie otworzymy się na nic nowego, nie otworzymy się na nowy powiew Ducha Świętego, nie otworzymy się dzisiaj na nic nowego, co Bóg będzie chciał uczynić. I na to, co możemy zaproponować w kościele, ponieważ to, co dawne kiedyś działało, i liczymy, taką, taką mamy jakąś nadzieję, bardzo naiwną, że to, co kiedyś działało, dzisiaj zadziała. Nie zadziała, bo czasy się zmieniły, Duch Święty poszedł do przodu, poszedł dalej, i potrzebujemy dzisiaj do, dołączyć do tego rytmu, w którym On idzie w przód, potrzebujemy dzisiaj podłączyć się do tego, co On czyni, czego On dokonuje i w czym On dzisiaj jest. I w wielu miejscach, w których jeździliśmy, jest dużo lęku, że nie otworzymy się na nowe, nie otworzymy się na charyzmaty, nie otworzymy się na to, bo to jest zbyt ryzykowne. I mamy dzisiaj, chcę wam powiedzieć, wybór w Kościele, albo otworzyć się na nowe działanie ducha i zobaczyć, co Bóg czyni i gdzie Kościół prowadzi, i zobaczyć, jak wielu niewierzących przychodzi do Chrystusa, jak wielu ludzi wraca do Kościoła, albo zamknąć się w tym, co było kiedyś, i umrzeć z poczuciem że wszystko umrze razem z nami. I to jest pytanie, które dzisiaj Pan Bóg wierze nam stawia, bardzo poważne pytanie w Kościele. Czy otworzymy się na to, co proponuje Duch, Duch Święty? Czy zostaniemy w starych schematach, myśląc, że jakoś to będzie? Ale tak naprawdę zabijając to ziarno ewangelizacji, zabijając to, co Bóg chce zrobić dla kolejnego pokolenia, bo jeśli my dzisiaj... Na to się zamkniemy, to kolejne pokolenie będzie tego niestety owoce zjadało, i to nie będą dobre owoce. Dzieje apostolskie, 8 rozdział 6 do 15 wersetu. Tłumy słuchały z uwagą i skupieniem słów Filipa, ponieważ widziały znaki, które czynił. Z wielu bowiem opętanych wychodziły z donośnym krzykiem duchy nieczyste, wielu też sparaliżowanych i chromych zostało uzdrowionych. Wielka radość zapanowała w tym mieście. Pewien człowiek imieniem Szymon, który dawniej zajmował się czarną magią, wprawiał w zdumienie lud samarii i twierdził, że jest kimś niezwykłym. Poważali go wszyscy od najmniejszego do największego. Ten jest wielką mocą Bożą, mówili, a liczyli się z nim dlatego, że już od długiego czasu wprawiał ich w podziw swoimi magicznymi sztukami. Lecz kiedy uwierzyli Filipowi, który nauczał o Królestwie Bożym, oraz o imieniu Jezusa Chrystusa zarówno mężczyźni, jak i kobiety przyjmowali chrzest. Uwierzył również sam Szymon, a kiedy przyjął chrzest, towarzyszył wszędzie Filipowi i zdumiewał się jak bardzo na widok dokonywanych cudów i znaków. Kiedy apostołowie w Jerozolimie dowiedzieli się, że Samaria przyjęła Słowo Boże, wysłali do niej Piotra i Jana, którzy przyszli i modlili się za nich, aby mogli otrzymać Ducha Świętego. Ja kiedy czytam sobie te dzieje apostolskie, czyli te rozdziały, które ostatnio w kościele możemy słuchać, to jest niezwykłe, jak wielka przeplatanka się tam dzieje, jak wielka, jak wielka dynamika jest głoszenia słowa. Z jednej strony widzimy apostołów, którzy głoszą słowo, którzy dokonują znaków, którzy dokonują cudów. Kościół rośnie, Samaria przyjmuje słowo Boże, cała kraina, całe miasto przyjmuje słowo Boże. A chwilę później są zamykani w więzieniach, są poddawani groźbom, są poddawani jakimś takim psychicznym prześladowaniom i nie tylko psychicznym prześladowaniom. To jest dynamika Ewangelii, chcę Wam powiedzieć. I mówię to do siebie dzisiaj znowu na zachętę. To jest dynamika Ewangelii. Jezus posłał uczniów i powiedział: idźcie i głoście, czyńcie znaki i cuda, ale będą też tacy, którzy Was nie przyjmą, i posyłamy Was jak owce między wilki. Jeśli chcemy zdecydować się dzisiaj na nową drogę z Bogiem, na drogę, którą prowadzi Duch Święty, na drogę, którą Duch Święty w świeży, w dynamiczny sposób prowadzi Kościół, to musimy odważyć się na to, by z jednej strony głosząc Ewangelię widzieć znaki i cuda, a odwaga polega na tym, że za to będziemy też prześladowani. Zagłoszenie Ewangelii o tym, że Chrystus żyje, że Chrystus zbawia, że Chrystus dzisiaj ratuje, że dalej uzdrawia, że dalej dzieją się niezwykłe znaki, kiedy Pan posyła swoich uczniów, by głosili Ewangelię w dzisiejszych czasach. Za to na pewno będziemy płacić pewną cenę. Nie wszyscy nas będą rozumieli, nie wszyscy nas będą. Dobrze traktowali. Może nas wyzną od heretyków, może będą nas wyzywali od jakichś innowierców, ale to wszystko jest nauczaniem Kościoła, to wszystko jest głoszeniem Ewangelii, która odbywała się w taki sposób od początków, od pierwszych wieków. Ostatnio na mediach społecznościowych cytowałem świętego Ireneusza, który pisząc w II wieku. Przeciwko herezjom, przeciwstawia się tym, którzy twierdzą, że znaki i cuda nie istnieją, nie funkcjonują, które, że ich nie ma w kościele. On mówi o uzdrowieniach, których jest świadkiem, o uwolnieniach ze złych duchów. święty Ireneusz pisze przeciwko herezjom o tym, że nawet zmarli są wskrzeszani w, dzisiejszych, w, tamtej, w tamtejszych czasach, w których on żyje, w jego dzisiejszych czasach. I to pisze przeciwko herezjom, a my dzisiaj nazywamy herezją te znaki. I dzisiaj wiarę w to, że Bóg uzdrawia, wskrzesza umarłych, że, że dalej demony są wyrzucane, e, uważa się za herezję. Musimy dziś podjąć decyzję w Kościele, czy pójdziemy za nowym powiewem ducha i głoszeniem Ewangelii w mocy, czy będziemy patrzeć, jak kościoły pustoszeją i jak w kościołach wymiera ostatni wierzący. To są trudne słowa, to są przykre słowa, ale dzisiaj naprawdę... Taka walka w kościele się toczy, oto walka w kościele się toczy, wśród wierzących, wśród tych, którzy znają Pana, wśród tych, którzy przyjmują sakramenty, wśród tych, którzy są w kościele. Pamiętam, jak byliśmy ostatnio w Irlandii, jak Irlandczycy przyszli na to spotkanie, na forum charyzmatyczne, które prowadziliśmy, mieli tłumaczenie. Był tam jeden ksiądz, który przyszedł do balkoniku, który nam otworzył drzwi do kościoła. I ten ksiądz złożył świadectwo wieczorem na irlandzkiej mszy, na mszy po irlandzku, znaczy po angielsku, gdzie Irlandczycy też byli, byli tam, brali w tym udział, gdzie było masa Polaków, śpiewaliśmy, daliśmy piękne świadectwo tego, jak jako Polacy uwielbiamy Boga, jako Polacy wypełniliśmy świątynię, która od dawna nie była wypełniona. I ksiądz mówi: jak dobrze widzieć, nie tylko siwe głowy w kościele, i nie tylko kilka osób, ale kościół pęka w szwach. I ten ksiądz zaświadczył podczas homilii, podczas ogłoszeń, zrobił to po raz drugi. I chciałem podziękować Wam Polakom. I mówi: Dziękuję też, Marcin. Rano prowadziłeś warsztaty posługi z modlitwą o uzdrowienie. Ja siedziałem sobie z tyłu, nie pamiętam dnia. Kiedy ostatnim razem cały dzień nie bolały mnie kości, nie bolały mnie nogi, nie bolały mnie kręgosłup, to jest pierwszy dzień, choćby to miało trwać dzień, to jest dla mnie cud, cud w moim życiu i chcę wszystkim zaświadczyć, że Jezus dzisiaj mnie dotknął, bo ten ból, z którym jestem na co dzień od rana do nocy, od wielu lat, teraz Go nie ma. I wszyscy oddali Panu chwałę bardzo entuzjastycznie. I Polacy, i Irlandczycy i, i, I to świadectwo poszło w kościół irlandzki, który trochę obumiera, który, który był już taki zastały. Bardzo wielkie poruszenie w kolejnych dniach zadziało się na portalach tej tej parafii, gdzie, gdzie Bóg naprawdę dotykał, gdzie Bóg przychodził, gdzie Bóg poruszał na nowo serca ludzi. To jest coś, czego dziś potrzebujemy, ale za to trzeba będzie zapłacić pewną cenę. I pytanie jest dzisiaj takie, czy w kościele jesteśmy w stanie za nią dzisiaj Cenę zapłaci, za to nowe poruszenie, za to nowe wylanie ducha świętego, którego będziemy częścią. Duchu Święty, chcemy Cię dziś prosić, abyśmy tak jak apostołowie poszli dalej, odważnie głosząc Ewangelię, nie patrząc na cenę, nie patrząc na koszt, nie patrząc na to, jak wiele będzie nas być może to kosztowało. Chcemy zanieść Ewangelię dalej, bo walka toczy się o dusze, które mają być zbawione i uratowane. Dziękuję Ci za ludzi którzy są w tym mieście, którzy są w krajach, w miastach, do których jeździmy. Dziękuję Ci za to, że poruszasz ich serca i wylewasz swojego ducha, by byli świadkami Twojego działania, by byli świadkami Twojej Ewangelii. Prosimy Cię, daj nam na nowo, Duchu Święty, głosić Twoje imię z mocą i niech imię Twoje będzie uwielbione w naszych życiach. Oto wołamy, o to prosimy, i niech moc Ewangelii pobudza kolejne miasta, kolejne kraje. Tak byśmy zobaczyli wielkie żniwo, które przychodzi przez ludzi, którzy powiedzieli tobie, jak Maryja: "Tak, niech mi się stanie według słowa twego". Amen. Do zobaczenia. jak Bóg was błogosławi. A my lecimy w miasto, a później głosić słowo Boże. Trzymajcie się buziaki. Pa pa.